Obiekt, który Wam dzisiaj pokażę, szukałem przez kilka tygodni. Widziałem filmy, widziałem, że jest dość zniszczony, jednak mimo wszystko chciałem go odwiedzić przekonaniem, że nadal warto. Miałem rację. W końcu znalazłem adres i pojechałem tam, by zobaczyć urok tego rozpadu z lat 80. Nie jest to rodzaj starego, bogatego zamku, w którym jesteś pod wrażeniem dekoracji, listew lub wielkości pomieszczeń. Sedno leży gdzie indziej. Rzeczywiście ten zamek był dosłownie skąpany w swoim uroku przez 40 lat. Wszystkie meble ubiegłego wieku pozostały. Nie jest to bardzo stara historia, ale mimo to jest to prawdziwa podróż w przeszłość. Z historycznego punktu widzenia zamek budzi niewielkie zainteresowanie. Jest to duży budynek, niezbyt stary i nieszczególnie szlachetny. Obok znajdują się ruiny starego feudalnego zamku. Jeśli miejsce to mogło mieć kiedyś ślady bogactwa, jego kolejne przeznaczenia je wymazały. Rzeczywiście od dawna przyjmował gości, czy to młodych ludzi na obozach letnich, czy też osoby starsze, które przybyły odpocząć w spokoju. Jego porzucenie jest trudne do dokładnego datowania. W biurze dyrekcji pozostał kalendarz z roku 1989. W każdym razie wydaje się, że nowe standardy bezpieczeństwa w końcu dogoniły stary budynek, a zamknięcie zostało zmienione w fakt przez uwagę na koszt niezbędnych prac. Od tego czasu dwór gnije powoli. Poruszałem się tam ostrożnie, nie mając nawet dostępu w ogóle do końca korytarza, który jest skazany na zapomnienie poprzez całkowicie zgniłą i nieprzyjezdną podłogę. Nic dziwnego, że parter zamku łączą wspólne pokoje. Są to zasadniczo pokoje przeznaczone do cateringu. Duża kuchnia, jadalnia z imponującą ilością potraw, do tego stół bilardowy, mała biblioteka i wspaniała chwila eksploracji z biurem zarządzania i całym jego sprzętem sprzed epoki cyfrowej.
Przed wejściem po schodach na piętra natrafiam na kolejny ślad XX wieku – budkę telefoniczną. Znajduje się ona w samym środku przejścia, pomiędzy głównymi drzwiami wejściowymi a klatką schodową. Na pewno nie był to idealny model do wykonywania prywatnych połączeń telefonicznych. Na dwóch piętrach znajdują się głównie sypialnie. Niektóre pokoje wyróżniały się, są to na przykład sanitariaty i małe ambulatorium. W pokojach zaskakuje niemal brak prywatności. Naprawdę, komfort jest bardzo podstawowy. Pokoje mają po dwa lub trzy pojedyncze łóżka i toaletę z zasłoną. I to wszystko. Zresztą zobaczcie sami. Witajcie kochani. Zapraszam Was na kawał dobrego urbexu. Nie chcecie oglądać ruin, to obejrzyjcie pałacyk z wyposażeniem. Obszczekały mnie przed chwilą psy. Musiałem po krzaczorach latać, ale spójrzcie i powiedzcie, czy warto było. Na razie jeszcze nie obejrzałem, co to dokładnie jest, ale na samym wejściu ja już jestem zadowolony z tego, co tutaj udało mi się znaleźć. Mam nadzieję, że nie będzie alarmu. Wejście było dość trudne, chociaż wejście na teren tej posesji, bo już do samego budynku drzwi były otwarte. Budynek był kiedyś hotelem, stąd też widzicie tutaj właśnie te zastawy stołowe. Kurczę. Obok mieszkają ludzie, którzy robią coś u siebie na posesji. Dlatego niewskazane tu jest hałasowanie. Ale tu jest naprawdę bajka. O, widzicie, to jest sala Madame Henry Gary. Nie znam tej pani. A to było wejście. Wejście główne. Tu mamy jeszcze telefon, ale jaki? Ale jaki ten telefon?
Tutaj przy samym wejściu, a nie, to nie jest wejście, tu jest toaleta, jak widać męska. Tu telefon i tu jakieś biura. Ole bajeczka. Powiem wam szczerze, dawno nie odwiedziłem tak pięknego, tak wielkiego obiektu z takim wyposażeniem jeszcze do tego. Tutaj widzimy pełno dokumentacji, ale ja dokumentację sobie za chwilę przejrzę sam, ponieważ nie chcę, żeby ktoś znalazł tutaj adres tego budynku. Wbijam się do góry. Zobaczymy tam, jak wyglądają pokoje. Cały czas muszę być czujny, żeby nie trafić na jakiś alarm. Ale raczej nie będzie tu czegoś takiego, bo gdyby miało być, to byłby na wejściu. Tu mamy jeden z pokoi. <laughs> Dziwne to jest, tu jest pokój, a w nim umywalka i toaleta, a nie widać, żeby tu była jakakolwiek ściana. Czyli, chociaż to jest bidet, to nie jest toaleta, ale samo to. Tutaj oczywiście z lustereczka pozdrawia Was Adam z kanału Hallo Urbex. Mam nadzieję, że Wam się film podoba. Jeżeli tak, wiecie co zrobić. Oczywiście dla tych, którzy jeszcze to nie zrobili, polecam zasubskrybować kanał Hallo Urbex. A w nim znajdziecie wiele, wiele ciekawych filmów z opuszczonych, zapomnianych miejsc. Tutaj toaleta na zewnątrz stoi, nie wiem czemu. Podłoga troszeczkę nierówna. Mam nadzieję, że się nie zapadnie. Tu toalety, a tutaj prysznice. Łazienki piszą. Tu mamy taką małą wannę i prysznice wyglądające w ten sposób.
Muszę kombinować ze światłem trochę, bo nie chcę wam prześwietlać tych ujęć. Mamy to. Nie chcę też, żebym był widziany z zewnątrz. Tutaj mamy umywalkę i bidecik. Znowu muszę światło wyłączyć. Też nie chcę być widziany z zewnątrz. O, tutaj mamy pokoik troszkę zniszczony już przez czas. Tutaj jakie mamy stare baterie. To nawet nie są paluszki. Są jakiś w ogóle inny kształt. Francuskie, jak widać. No i tutaj moment, moment, bo nie chcę... Nie, ja w ogóle dokumentów nie będę pokazywał. Nie będę pokazywał z tego względu, że nie chcę, żeby ten budynek został zniszczony, bo jest naprawdę w pięknym, pięknym stanie. No jak widać, czas robi swoje, budynek w ogóle już troszeczkę pękają te ściany, że może się zawalić, oby nie. Ale to wyposażenie, które tu jest, na mnie osobiście robi ogromne wrażenie. Na was podejrzewam też. I niech tak zostanie. Bo wiadomo, że jak taki adres wpadnie w niepowołane ręce, to z tego budynku nie pozostanie już nic. Mimo że widziałem zdjęcia i filmy z tego budynku, to nie spodziewałem się, że da radę mi się tutaj wejść. 1989 rok. Podejrzewałem, że jest to coś na wzór muzeum lub odrestaurowanego hotelu. Jednak jak widać na załączonych obrazkach dało radę i wejść, i nagrać dobry materiał, co mnie osobiście bardzo, bardzo cieszy. Dość duży budynek, sporo pokoi. Tu mamy coś na wzór magazynu. Tutaj widzimy pościel.
Kalendarz z roku 1985. Kolejno 87, 84, 86. No i dość sporo dokumentacji. Tu mamy ładną skrzynię. Niestety pustą. Tutaj to służyło do prasowania na pewno, ale nie wiem, co to było. Czy to do rękawów, czy do kołnierzyków? Do czego to służyło, powiedzcie mi, napiszcie w komentarzach. Tutaj mamy magiel firmy Singer typ SR 6500. Troszkę z innej epoki umywalka. I tak samo magiel mały firmy Singer. Tutaj troszkę z innej epoki brodacz, który się zagubił w tak pięknym miejscu. No nic, pójdziemy dalej. Widzimy kolejne pokoje. No i witamy panie prezesie. Nawet dwóch prezesów jest. Nara. Już sobie pójdź. Idziemy dalej. Czyli tu widać, że przebywały tutaj osoby chore lub starsze. O, tutaj widzimy ewidentnie salę, którą można uznać za szpitalną. Tutaj łóżko, stolik, na którym widzimy jakieś lekarstwa. I tutaj mamy jakiś zestaw plastrów. I na stole widzimy też lekarstwa. Tam jest przejście, ale do tamtego pomieszczenia widziałem o, wejście tu, ale tędy nie wejdziemy. Dobrze, ale tylko chcę ten napis nagrać. Infirmerii. Później sprawdzę, co to znaczy. Obym nie spadł idąc tam. Bo tu, jak widzicie, podłoga jest zawalona. Aha, tutaj też mamy Trzy łóżka. Tam nie będę się wspinał nawet, bo to nie ma sensu. Podłoga, jak widzicie, nie jest w dobrym stanie. A wchodząc tam nic mi to nie da. Tak wam pokażę całe to pomieszczenie. Ja obejrzę je, montując film. Tutaj mamy także pokoik z umywalką i bidetem. Dziwne to jest, że w pokojach są bidety, a samych toalet nie ma. No i wejdziemy jeszcze piętro wyżej. Znajdujemy się na pierwszym piętrze, a są bodajże dwa albo trzy. Trzy. Tutaj mamy jakiś pokój prywatny, ale jest to pusty pokój. Drugi tak samo. Jest to pokój. Aha, tu jest jeszcze trzeci. Tak samo z bidetem i umywalką. Mamy jeszcze wyjście na balkon. Wyjdziemy. Ale tutaj po cichu. Ale jest fajna pogoda. Jest bardzo ciepło. Mamy taki widoczek. Już psy szczekają. To lepiej wejść do środka. Jak widać, wiatr nasypał liści. Wyjdziemy z pokoju prywatnego. Nie wiem, do kogo on należał. No tutaj jaki mamy bucik diabelski. A tutaj koce są rozłożone, jakby dopiero ktoś stąd wyszedł.
Tu mamy małą kratkę wentylacyjną. Dwa łóżka, trzy umywalki, ale z pewnością były tu trzy łóżka, bo tam widać jakieś podłączenie do czegoś, także w tym miejscu na pewno trzecie łóżko stało. Stąd trzy umywalki. Chociaż w sumie można powiedzieć, że jest to dziwne rozwiązanie, bo w sali nawet jak jest kilka osób, to przeważnie jest tylko jedna umywalka. No ale widać, jest tutaj troszkę wyższy standard. Każdemu mieszkańcowi przypadała jedna umywalka. Pokoje dość ciekawe, mają dość, dość sporo wyposażenia jak na taki stan. Jednak są takie same, dlatego nie będę przedłużał i nagrywał wszystkich pokoi. Wrócę jeszcze na dół, znaczy jeszcze przejdę i tak to piętro i wejdę piętro wyżej, ale ogólnie... A tu mamy zbiorową umywalnię. Ogólnie zejdę na dół, bo tam widziałem ciekawe, ciekawe wyposażenie. Tu zbiorowa umywalnia. No to pójdźmy, tu jeszcze zostały nam dwa pokoje. Były troszeczkę bardziej zniszczone. Opakowanie na okulary z pewnością. I ostatni pokój, łóżko bez materaca. No to jeszcze zostało nam poddasze. No, w ten sposób. O la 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 la, te schody nie są zbyt stabilne. Ojej.
Wow, to jest właśnie piękne, co się mieści na strychach. Czy pobijemy datę gazety? Marzec 48 rok. Czyli nie jest to mój rekord. Dotychczasowy mój rekord. Jest to rok 1919. Spójrzcie, dachówki. Stare, każdy ma napis z tyłu, jaka firma robiła. Tutaj ogromne liczydło. Tu mamy jakieś fiolki, nie wiem z czym to. Lepiej będzie ich nie dotykać. I tutaj jest magazyn rzeczy dziwnych. Ale te łóżko wydaje się dziecięce. To nie jest rozmiar łóżka na dorosłą osobę. Muszę tutaj stąpać bardzo ostrożnie. Tu są szafki nocne z lampkami i książka do matematyki. Tam mamy ogromną ramę na obraz. Są kilka ram, a ta pierwsza jest bardzo duża. Tutaj widzę jakieś zdjęcia. Jakiś samochód jedzie. Spójrzcie, to jest ewidentnie pielęgniarka jakiegoś starszego typu. Nie, tam nie będę wam tego pokazywał. Wybaczcie, ale nazwy. Zobaczcie, tutaj paczka z 1963 roku, która jest jeszcze zamknięta. Zobaczcie, ta paczka jest starsza ode mnie. Masakra. Oczywiście nie będę jej otwierał, chociaż nie powiem, jestem <laughs> naprawdę zainteresowany, co w niej jest. Tutaj mamy stare jakieś książki o Francji.
No dlatego właśnie piwnice i strychy czasami są najpiękniejszymi miejscami w budynkach. Tutaj też jest dokumentacja. No tutaj mamy jakieś zabawki dla dzieci. Tory kolejowe do kolejek. Tutaj widać, można było torowisko ułożyć. To może zróbmy tak. Ja w tej chwili zrobię kilka zdjęć i przebitek do filmu tu u góry. Zejdę na dół i jeszcze zajmiemy się dokładniej eksploracją parteru. To do zobaczenia za chwilę. No i jesteśmy na dole. Tutaj w sumie widzieliśmy te pomieszczenia. Tą salę z bilardem. Jest mocno zniszczony, ale jeszcze drzewo dobrze zachowane. Tu w sumie też byliśmy, tą zastawę oglądaliśmy. Do zamrażarki wchodzić nie będziemy. Po drugiej stronie znalazłem jeszcze kuchnię. Już do niej idziemy. Tutaj mamy jadalnię. I te dwie sale były po prostu stołówką, na której można było spożywać posiłki. I dalej za stołówką mamy kuchnię. A tutaj, jak zwykle, kucharek 6 gotowała obiady na tych właśnie kuchenkach. Widać już z sufitu wszystko spada. Jakby mi to na głowę spadło, to nie byłbym zadowolony, dlatego tam nie będę wchodził. Tu już tylko zobaczymy, w jakich temperaturach były robione posiłki. To znaczy czas i temperatura, w jakiej były robione frytki i inne rzeczy. Kiełbasa, rozumiem, na dole jest, sosis, ale większości rzeczy nie rozumiem niestety.
No i tu zostały nam takie rzeczy. Nie wiem, do czego one służyły. Czy panie kucharki wiedzą, do czego to mogło służyć? Lub to obieranie ziemniaków? No jak zwykle proszę Was, dajcie znać w komentarzach, do czego to służyło. Ja niestety tego nie wiem. No i dobrze. Będąc w kuchni, ja już zgłodniałem, więc lecę coś zjeść. Wam dziękuję za obejrzenie filmu, za to, że jesteście ze mną, że jest nas coraz więcej. Bardzo mnie to motywuje do dalszych wypraw i nagrywania kolejnych odcinków. Tak więc żegnając się, zapraszam na kolejny odcinek i życzę Wam udanego weekendu.